Od piątku drugiego sierpnia hala widowiskowo-sportowa Suche Stawy i Komkon Zone Centrum Rozwoju zamieniły się w miejsca zmagań najlepszych młodych szachistów w Polsce. Zawodnicy Mistrzostw Polski Juniorów walczą o medale w dwunastu kategoriach wiekowych, a pula nagród to trzydzieści tysięcy złotych.
W Mistrzostwach Polski w szachach szybkich, juniorów oczywiście, bierze udział tysiąc trzysta dziewięć dzieci, więc jest to bardzo, bardzo dobra frekwencja. W Blitzu będzie troszeczkę mniej pewnie zawodników, ale również bardzo zbliżona do tego liczba, więc, więc na pewno można powiedzieć, że Mistrzostwa Polski juniorów w szachach błyskawicznych i szybkich są, są obsadzone przez bardzo dużo zawodników. No też mamy i tych utytułowanych, którzy, którzy są faworytami we własnych grupach z tytułami już mistrzowskimi. Mamy też zawodników, którzy dopiero zaczynają przygodę z szachami, więc ten przekrój jest dosyć duży. W Mistrzostwach Polski w szachach szybkich mamy pierwszego dnia, czyli w piątek sześć rund, w sobotę mamy pięć rund, a w niedzielę gramy turniej błyskawiczny, czyli wszystkie trzynaście rund.
To już kolejne tak duże wydarzenie szachowe w Krakowie. Wszystkich zawodników łączy jedno – zamiłowanie do szachów.
E, Gram w szachy dlatego, e, bo po prostu się nauczyłem e, grać. E, Siostra mnie nauczyła grać w szachy i po prostu mi się to spodobało. Poszedłem na pierwszy turniej, no i no i wygrałem turniej i zrobiłem e, czwartą kategorię.
Jest tu bardzo dużo ludzi, jest bardzo dobry turniej, sędziowie są bardzo dobrzy i granie w szachy to dla mnie przyjemność.